Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo, jak możecie zobaczyć, goszczę w ogrodzie u Agi. W dzisiejszym wideo zaprezentujemy ciekawe zestawienia roślin oraz ciekawe rośliny. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Aga, chodząc po Twoich rabatach tutaj, wyszukując fajnych roślin tutaj dla widzów, no oczywiście to nie jest żaden problem taką roślinę odszukać. I tutaj za mną jest przepiękny dereń. Aga, szukałaś go, czy po prostu tak Ci się trafił?
Trafił mi się, dostałam od zaprzyjaźnionego ogrodnika. Był malutką sadzonką i nie miałam świadomości, że będzie rósł piętrowo i co roku wytwarza kolejne piętro.
Ślicznie wygląda. Te piętra są takie...
Jak podcięte.
Tak, właśnie nasunęło mi się to, że tniesz cisy, tniesz jakieś inne rośliny zimozielone i ta struktura jest czasem nadawana przez ciebie.
Tak.
Kształt, prawda? Może nie struktura, tylko kształt danej rośliny. A tutaj właśnie ciekawy pokrój.
Natura sama.
Tak, natura sama wie, co piękne.
Dokładnie.
Dereń przepięknie tutaj rozjaśnia akurat ten fragment rabaty.
Tak ciemne.
Wchodząc do ogrodu odnosi się wrażenie, że problemów tutaj żadnych nie ma. Natomiast Agnieszka mi tutaj zdradziła, że właśnie jak te wszystkie ulewy przeróżne były, to gdzieś spadek na działce powodował to, że powstała rabata podwyższona. W Twoim ogrodzie widzę takie rabaty wzniesione. Jak to się stało? Bo raczej teren wygląda na dość prosty.
Spadek był w kierunku domu, więc jak była pogoda taka bardzo deszczowa, więc woda mi podciekała. Więc któregoś dnia stwierdziłam, że tą przednią część trzeba wyrównać, a to, co zbierałam, nasypałam w jedno miejsce i potem wynalazłam sobie kamień, który będzie mi odpowiadał i tak powstała rabata.
Co takiego na tej rabacie tutaj masz? Bo widzę kilka przepięknych roślin, których u mnie nie ma.
<laughs> Tak, gwiazdorzy w tym momencie głowaczek olbrzymi. Jest to bardzo duża roślina. W tym momencie się troszeczkę wyłożyła, więc nie widać, ale ona potrafi mieć do 1,82 m wysokości kwiatostany. Ale jest bardzo taką strukturalną, dającą lekkość tej rabacie, bo później jesienią wchodzą marcinki, więc tutaj jeszcze jest inna bajka. I potem jeszcze są tutaj Trawy, których w tym momencie nie bardzo widać, bo to są molinie, w większości bardzo wysokie, więc one dopiero wyjdą i pokażą.
No właśnie. No właśnie, i to jest ten sekret, że rośliny nie wszystkie naraz, tylko powoli po to, żeby ten ogród nam się zmieniał. Każda pora roku, żeby była ciekawa.
No tak.
Na Twojej różańce widzę bardzo ciekawe drzewo. Cóż to takiego jest?
Jest to kasztanowiec, odmiana miniaturowa. Co prawda nie znam dokładnie, jaka to jest odmiana, ale jest małym drzewkiem, w dodatku kwitnącym na łososiowo-różowy kolor. Jest podsadzony irysami, które mają bardzo zbliżony kolor, więc w momencie, kiedy kwitną, to kwitnienie się nakłada i tu mam takie ładne zestawienie jeszcze w momencie, w którym nie kwitną róże.
Kolejna roślina, która zwraca tutaj moją uwagę, to rdest. Przepięknie wygląda. Co możesz powiedzieć o tej roślinie?
Ja bardzo lubię rdesty, bo one są w ogóle nieproblematyczne. Bardzo ładnie się rozrastają, przybierają na objętości i kwitną do samych mrozów. W momencie, kiedy róże już mają drugie kwitnienie i nie jest ich tak dużo, to w tym momencie właśnie wypełnia lukę w kolorze rdest.
Kolejna ciekawa roślina to
Jarzmianka. Mam ją w dwóch kolorach, białą i różową.
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you? I could give you everything. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come too. I could run around this world all day with you. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone. Waiting for you. Wait until you realize.
Sing it out like you want to, dolly, like you're 17. And everything, everything, it feels like a dream. Oh, I, oh, I, oh, I could show you this world around you.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek spodobał Wam się, że te rośliny ciekawe, czy też zestawienia roślinne spodobały Wam się. Dajcie mi koniecznie znać, czy podobają Wam się odcinki z ogrodu u Agi, jak odbieracie tego typu serię na moim kanale. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo mnóstwo ciekawostek przed nami. Do zobaczenia!
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you? I could give you everything. If you wanna run ahead, I'll meet you. Where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come too. I could run around this world all day with you. Weightless, floating through the day.